Nagram sobie tego indyka. Ale jest ładny. O, proszę zobaczyć, kochani państwo, ja to mam dobrze, bo mogę takie piękne mam widoki. O, zobaczcie. Piękna sztuka.
Jak do przodu idzie do pana.
No, a nie pogoni mnie, co?
Nie.
Nie pogoni mnie. Zobaczcie, kochani państwo, niektórzy już nie widzieli takich okazów. No, przepiękna, przepiękna, przepiękne stworzenie. O kurcze pieczone, no ma pan rację. I mi tutaj indyki pięknie grają, kochani państwo. A ja w rytm tutaj tej pięknej muzyki pięknie komin wyczyszczę, żeby było bezpiecznie, tak? Oczywiście. Wszystkiego co najlepsze i pięknej soboty dla wszystkich z państwa. To musisz uważać tylko. Musisz uważać, żeby cię tylko indyk nie zaatakował, no.
Wilk jak był, to proszę pana, też go pan go głaskał.
Tak?
I chodził, nikt go nie był wiązany, nikt go nie ruszył, nikt go nie ugryzł.
O. Piękne dzięki. Do widzenia.
Do widzenia.